Witam się krótko o kolimatorach szwedzkiej firmy Aimpoint. Mamy tutaj dwa kolimatory z wykorzystaniem do broni śrutowej. S jeden S dwa. One w zestawie posiadają adaptery do zamontowania pod każdą szerokość szyny, jeżeli chodzi o, o broń śrutową. No i to są dwa kolimatory z wykorzystaniem do broni śrutowej. Kolejno mamy tutaj akurat trzy kolimatory, wersja Micro H dwa. Są one osadzone dosyć nisko, tak, do zamontowania na szynie Picatinny, tak, raczej do wykorzystania na polowanie do jakiegoś sztuceru i tak dalej. I tutaj mamy trzy modele. Tutaj nawet jeden z nich od razu ma mm, zamontowany system pod montaż do Blazera, tak, oryginalny system blazerowski. Kolejno dwa mm, kolimatory Acro C jeden i C dwa. One są raczej do wykorzystania na, do, do pistoletów, tak. Tutaj mamy nawet jeden do, zdedykowany do Glocka, tak. No drugi tutaj można na jakimś innym zamontować, tak, ale to wszystko pasujemy pod O R-kę, montujemy do, do pistoletów. Oraz dwa ostatnie modele Aimpointa. No tutaj już tak samo na szynę Picatinny do zamontowania, odkręcamy, skręcamy. Tutaj większy kolimator raczej do, do A R-ów, tak, dedykowany do A R-ów, żeby sobie fajnie można było z tego postrzelać. Po więcej szczegółowych informacji zapraszam na Wolborską jeden do sklepu Puchacz.